Witam wszystkich w kolejnym dniu. Mamy piątą pięćdziesiąt, a ja właśnie ruszam. Już dwadzieścia minut. Sprawdzałem ciężarówkę i tak dalej. Jesteśmy gotowi do jazdy. Co się okazało pod koniec wczorajszego dnia, czyli vloga ostatniego. Nie wiem, czy go oglądaliście, ale jeśli tak, to wiecie, że dojechałem do klienta. Były problemy z papierami i tak dalej, była mała afera, no i zaparkowali mnie koło wagi. Czekałem tak aż do samego końca, dopóki nie zamknęli firmy, wyprosili mnie za bramę i kazali przyjechać następnego dnia, więc zmarnowali jeszcze więcej mojego czasu. No i mamy właśnie ten dzień, kiedy najpierw jadę do nich z powrotem, załatwić to, co mam załatwić, ale problem jest taki, że na pewno będę stał w kolejce z całą masą ciężarówek, bo jest szósta rano, wszyscy się będą ustawiać na otwarcie, więc jestem, że tak powiem, w dupie jeszcze bardziej. Także z takiej pierdoły, słuchajcie, potrafili mi zniszczyć dwa dni. Tylko i wyłącznie dlatego, że nie chciało im się wczoraj mnie obsłużyć. Moje przypuszczenia są takie, że po prostu było późno, już zamykali, a raczej nie rozładowywali. Było raptem pół godziny, nikomu się nie chciało sprawdzić. Udawali, że jest problem, aż w końcu mnie wyprosili. Także życie kierowcy nie zawsze jest takie kolorowe. Nawet mój szef do mnie dzwonił i mówił, że dramat, ale żebym się nie przejmował, robił swoje. No ale wiecie, jak tu się nie przejmować, jak ja mam dwa dni teraz, no zrypane, no bo wczoraj w sumie nic nie odpocząłem, zanim zaparkowałem, zanim co, to już było późno. Dzisiaj wszystko się przedłuży, dlatego słuchajcie, ja tylko przewożę produkt z firmy do firmy, a czasami po prostu te firmy zachowują się, jakby po prostu robili łaskę, że własny produkt odbiorą. Z papierami nie mam nic, żadnego problemu. Chodzi o to, że jedna opcja na papierze nie była zaznaczona przez farmera i e, nie pozwolili mi jej zaznaczyć, nawet jak byłem z nim e, na telefonie i farmer powiedział mi, którą opcję zaznaczyć. Chodziło o to, żeby po prostu zaznaczyć jedną z trzech opcji, czy potraktowali ten towar jakimiś pestycydami, czy tam e, jakimś nawozem. No ale już nieważne, mamy następny dzień, więc postaramy się go, że tak powiem, uderzyć pozytywnie, mimo wszystko, że nie zapowiada się na najciekawszy, a raczej najłatwiejszy, bo ciekawy może jeszcze być, ale no niestety. Zobaczcie przede mną, to wszystko to są wywrotki, które czekają na wjazd do firmy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć wywrotek tutaj na tym lejbaju. Oprócz tego mamy, e, ile tu jest ich? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wywrotek.
Sześć wywrotek czeka na wjazd. Siedem wywrotek. Słuchajcie, no to jest jakaś tragedia. Siedem. Siedem wywrotek przede mną tylko dlatego, bo kurde wczoraj zrobili problem. Och, powiem wam szczerze, że kierowca to zawsze płaci największą cenę. No ale dobra, czasem też tak musi być. Ja ogólnie raczej nie słynę z narzekania, więc może po prostu zamknę się i przestanę to robić. Aczkolwiek nie ukrywam, jestem wkurzony. Dobra, lecimy z tym dniem. Słuchajcie, to jest jakaś porażka. Znowu mnie zaparkowali, znowu stoję, znowu mają jakieś problemy z numerami, które wczoraj niby były dobre, dzisiaj już są złe. Normalnie masakra jakaś. Już mam dość na samym wstępie. szósta czterdzieści pięć, a ja tutaj dopiero stoję. I oczywiście co? Wjechało kurde pięć ciężarówek już przede mnie. To się w pale nie mieści, jak tu kurde to wygląda. No wreszcie dostałem papiery, słuchajcie, z dniem dzisiejszym oznajmiam, że znienawidziłem doki. Po prostu mam dość tego miejsca, już chcę się stąd wyrwać. Więc rozładowuję to i spadam. Masakra. Czekam, aż pobiorą próbkę. Kurde, pięć ton produktu i tyle problemu. Od wczoraj, od godziny czternastej do teraz do godziny siódmej, a ja dopiero biorę próbkę, zaraz rozładunek. Więc nie wiem, e, oczywiście nie mój problem, ale no firma raczej dokłada do interesu, nie? No bo jakby się tak zastanowić, cały dzień jeżdżę z tym towarem w tej i we w te i nic z tego nie ma. Jeszcze zaraz się okaże, że próbka nie przejdzie, to już w ogóle chyba po prostu spakuję się i jadę do domu. Normalnie naprawdę, ludziska, powiem wam szczerze, że czasami potrafią tak skomplikować sprawę z takiej pierdoły, yy, że masakra. Znaczy, mi się to wydaje pierdołą. Ja rozumiem, że oni mają w systemie swoje tam, wiecie, numerki i tak dalej i to musi się wszystko zgadzać, ale żeby, kurczę, ze zwykłego zaznaczenia jednym kółeczkiem opcji zrobili tyle problemu, no to ja nie wiem. Ja naprawdę jestem w szoku, bo tu chodziło tylko i wyłącznie o zaznaczenie opcji, że nie zrobiłem tego ja, y, farmer, że nie zrobił tego farmer, tylko ja. A wiecie, co jest najciekawsze w tym wszystkim? Że wysłali mi nowe papiery i tak czy tak ja zaznaczyłem to w kółeczko. I przeszło. Masakra, nie? I wysypane. Słuchajcie, dwie sekundy to zajęło, ale fajna sytuacja, bo jak wjechałem na punkt rozładunku, to od razu nie pierniczyłem się w tańcu, otworzyłem tylnią klapę, bo miałem tylko pięć ton, a gościu do mnie biegnie, mówi: ej, stop, stop, powinieneś to wysypywać przez hacz, a ja jeb, otworzyła się paka, no i pięć ton się wysypało bardzo ładnie, po prostu było mało tego produktu. A on się śmiał, bo mówił, że myślał, że otwieram pakę, a mam pełny ładunek, bo by nas tam zasypało, nie? I był w szoku, że tylko pięć ton. Jak mu opowiedziałem, przez co przeszedłem od wczoraj od czternastej, to się za głowę złapał. Mówi, o panie, to, to pięknie, nie? Mówi, że kiedyś tutaj stał trzy dni. Także i tak nie było chyba najgorzej, co?
No nieważne, lecimy z tym dniem. Teraz jadę do sąsiada, do doków. Znowu do doków, yy, załadować yy, soję i lecimy to dostarczyć do jakiegoś yy, mila, także zobaczymy, jak to pójdzie. Nie powinno być problemu, chociaż powiem szczerze, że już mi i tak nie zależy. Dzisiaj będzie piętnastka, więc czy będą kolejki, czy nie, no to już trudno, na spokojnie sobie dzisiejszy dzień ogarnę. No ale jestem wkurzony, bo mam trening, będę ćwiczył znowu gdzieś koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej. E, także no czasami niestety nie da się nic zorganizować, a forma w trasie musi być, tak? Także jak mam być szczery, to naprawdę ciężko jest dbać o formę w trasie, ćwiczyć i odżywiać się i tak dalej w takie dni jak ten. Dlatego, że y, nie ma na nic czasu, jak się coś sypie, nie? Natomiast nie ma co się poddawać, wszystko jest do zorganizowania, po prostu człowiek jest y, trochę wypłukany, zmęczony, zdenerwowany tym, tym całokształtem, bo tu nie chodzi o jakieś zmęczenie fizyczne, bo jak zaczynasz trening, to już jakoś to potem idzie, tylko chodzi o takie zmęczenie psychiczne. Gdzie się nie ruszysz, to każdy próbuje utrudnić ci życie, jak nie z jednej, to z drugiej strony, dlatego jako kierowca często musisz się po prostu użerać z tym wszystkim, musisz być jednocześnie y, menadżerem, planerem, przewoźnikiem i jeszcze customer service, tak? Więc dla tych, którzy zastanawiają się, jak to jest, to no, co wam będę owijał w bawełnę, po prostu będę szczery. Czasami nie jest kolorowo, ale jest też dużo tych pozytywnych dni, wystarczy się na nich skupiać i do przodu, tak? Po prostu czasami żyłka pęknie, tak jak w moim przypadku, każdy jest tylko człowiekiem, każdy ma swoją cierpliwość, no i słuchajcie, jak cały czas sytuacja się powtarza, nie z twojej winy, gdzieś tutaj cię zatrzymają, tu ci zepsują plan, tutaj coś się stanie, a potem ty musisz się dostosować przez czyjeś błędy, no to jesteś wkurzony, tak? No nie znam takiej osoby, która by się nie wkurzyła, a uwierzcie mi, ja mam nerwy ze stali, naprawdę mogę z ręką na sercu powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo cierpliwy, czasem nawet wkurzam się, że jestem taki cierpliwy, bo y, czasami po prostu ludziom się to nie należy, no ale y, myślę, że czy ja bym się denerwował jeszcze bardziej, czy nie, no to już i tak nic by to nie zmieniło, na pewno nic by to nie dało, a tymczasem po raz kolejny muszę wyjść, bo tutaj się ustawiają w kolejce chyba do G trzy, tak, czyli tam przede mną jest już kolejka, więc ja już muszę stać tutaj, no i co? No i postoimy sobie tutaj trochę po raz kolejny. To są właśnie doki, uroki doków. Po prostu to miejsce to jest jakaś porażka. No ale słuchajcie, dużo jest firm, dużo jest towaru, no i trzeba swoje odstać.
Kolejne kolejeczki w dokach, ale tutaj szybko pójdzie, już humor pomału mi zaczyna dopisywać. A tymczasem, zobaczcie, na śniadanko wpada Grenade, mój ulubiony batonik. Wiem, że dużo z Was pyta się mnie o pomysły na posiłki, na masę, na redukcję, dlatego co jakiś czas będę Wam pokazywał, co tam ewentualnie znajdę fajnego i powiem szczerze, że ten batonik po prostu jest najlepszy, jaki kiedykolwiek w życiu jadłem. I nie chodzi tutaj o to, żeby coś promować, ale naprawdę, słuchajcie, no ja z tego nic nie mam. Staram się Wam po prostu pokazać fajne produkty i uwierzcie mi, ten batonik, jak go spróbujecie, to już nigdy w życiu nie będziecie potrzebować podjadać słodyczy. To jest po prostu niesamowite, a ma dwadzieścia gram białka w jednym takim batoniku. Praktycznie zero tłuszczu, zero cukru i tak dalej. E, ile tutaj jest? No nie będę Wam pokazywał, to sobie można wygooglować, ale naprawdę robi robotę. dwieście dziewiętnaście kalorii, fajnie zapycha, no jest bomba, petarda po prostu. Okej, jestem na rozładunku, jedna ciężarówka przede mną, także szybko pójdzie, pół godzinki i lecimy dalej. I rozładowałem mój towar. Co prawda już jest za dziesięć pierwsza, także z czasem stoję tragicznie, ale tak jak mówiłem, przez te wszystkie poślizgi to po prostu nie ma na co liczyć. Mam tylko nadzieję, że zdołam jeszcze załadować. Potem z tym towarem muszę jechać do Yorku. Nie mam zielonego pojęcia, do której oni są otwarci. Będę później dopiero dzwonił, jak już załaduję, żeby być pewny, na czym stoję. Być może jeszcze dzisiaj dojadę, bo jazdy mam bardzo dużo, ale no nie chciałbym, żeby ten dzień dzisiaj trwał nie wiadomo ile. Więc jak się będzie go dało ukrócić, to tak właśnie zrobię. Właśnie dlatego, że jest trening, także trening musi dzisiaj wpaść. No i co, po raz kolejny, zresztą jak to zawsze, bo jeszcze chyba mi się nie zdarzyło ćwiczyć, żeby było jasno, no ale będę ćwiczył właśnie w ciemności, dlatego myślę, że jak ten okres zimowy się już skończy i e, będę parkował się, a będzie jeszcze widno, no to wtedy pokażę wam, e, jak sobie tutaj radzę w trasie z treningiem i z tym wszystkim, dlatego że nie widzę sensu pokazywać tego w nocy, skoro nic nie widać, nie mam odpowiedniego sprzętu, żeby to oświetlić, a no jak stanę pod latarnią, to i tak ta jakość tego e, nagrania jest bardzo, bardzo słaba, ledwo co to widać, także gumy są też niektóre czarne, więc no nie ma sensu, po prostu nie ma sensu. Przeczekamy jeszcze z tym materiałem, bo wiem, że jest kilka osób zainteresowanych zobaczeniem tego wszystkiego, także cierpliwości, jeżeli jesteś jedną z nich, a póki co mm, musimy się zadowolić tym, co jest, także staram się e, jakoś to wszystko ugryźć. W każdym bądź razie lecimy sobie, jak widać korki się troszeczkę robią, nie są jakieś tragiczne, ale myślę, że w Liverpoolu będę za jakieś dwie godzinki, no i e, zobaczymy, jak to pójdzie z tym Yorkiem, czy się uda gdzieś tam w jakieś normalne miejsce dojechać albo to rozładować.
I znowu jestem w dokach. Słuchajcie, ja nie wiem, co się w tym tygodniu dzieje. Wszystkie numery od poniedziałku dostaję jakieś złe, złe daty, złe zamówienia, przytrzymują mnie wszędzie. Jest godzina za dziesięć trzecia, a ja robię tak naprawdę pierwszą, yy, znaczy drugą robotę, bo pierwszą zrobiłem, aczkolwiek ta pierwsza była z wczoraj. Także no, jakoś ten tydzień nie idzie, ale jeszcze tylko czwartek, w piątek już mam wolne i święta, także powiem szczerze, taka końcówka niezbyt ciekawa. Dzwonię właśnie do klienta, dla którego jedzie ten towar, prawda? I pytam się go, o której godzinie najpóźniej mogę do nich dotrzeć. Na co on mi odpowiada siedemnasta trzydzieści najpóźniej. Więc jak widzicie sami na nawigacji m, pokazuje mi siedemnasta trzydzieści osiem, tak? Więc no, mm, powiedzmy, że siedemnasta czterdzieści pięć, tak? No bo ja tam mógłbym przycisnąć, ale dajmy te siedem minut powiedzmy na jakieś ewentualnie potyczki, tak? Więc mówię do gościa, słuchaj, no powinienem być u ciebie o siedemnastej czterdzieści. Czy poczekasz na mnie dziesięć minut, czy to jest definitywny koniec siedemnasta trzydzieści i nie rozładowujecie? Na co on mi mówi, że gościu, który jest na wadze, zamyka między siedemnastą trzydzieści a osiemnastą. No to ja mu mówię, no to super, no to będę w takim razie między siedemnastą trzydzieści a osiemnastą. E, jeśli miałoby się coś zmienić, to dam ci godzinę wcześniej znać. Na co on mi odpowiada, nie, powiedziałem ci, siedemnasta trzydzieści najpóźniej na wadze. Więc ja mu mówię, dobra, dobra, no nie ma potrzeby się złościć, po prostu pytam, no bo jestem spóźniony o te osiem minut, więc nie wiem, czy zależy wam w ogóle na tym ładunku, czy o co chodzi. No on mi na to mówi, słuchaj, albo jesteś o siedemnastej trzydzieści na wadze, albo cię nie wpuścimy. Ja mu mówię po raz kolejny, nie ma się co denerwować, prawda? Yy, powiedz mi w takim razie rano, o której najwcześniej rano mogę być? O siódmej. No i słuchajcie, no to mu mówię, dobra, do zobaczenia o siódmej rano. No i jaki jest tutaj konsensus? Konsensus tego wszystkiego jest taki, że nie poczeka na ciebie te pięć minut. Nawet mu mówię, że dam mu godzinę wcześniej znać, żeby to załatwić. Słuchajcie, ja rozumiem, być może pracuję do siedemnastej trzydzieści, kolejne zasady i tak dalej, ale czy to jest powód, żeby być niemiłym, albo żeby się gdzieś tam wydzierać przez telefon? No, ja tylko zadaję pytania. Jeżeli nie mogę i koniec, siedemnasta trzydzieści, bo takie są zasady, to ja to rozumiem, ale żeby podnosić głos przez słuchawkę, przecież mi nie zależy, ja się nie będę prosił, żeby mnie rozładowali, nie moja w tym praca, prawda? Ja jestem tylko przewoźnikiem, ale zadaję pytania, na które oczekuję odpowiedzi, a oni wszyscy jakoś w tym tygodniu denerwują się, irytują, no chyba że ze mną coś jest nie tak. W każdym razie nieważne, plan jest taki, że nie spieszę się, nie dostarczę tego ładunku, nie będę walczył, bo Nie ma sensu, zaparkuję sobie gdzieś tam na industrialce, jak już dojadę i tyle. Wjeżdżam tam o siódmej rano. W każdym bądź razie mi to jest obojętne, ja sobie poćwiczę, no ale widzicie, jak to jest. Nikt się nie przejmuje niczym, po prostu masz być o tej, masz być o tamtej, no i taki jest transport, ja to rozumiem, ale powiem szczerze, że czasami staram się jakoś tak to wszystko przemyśleć i wydaje mi się, że po prostu nikt nie myśli o drugim człowieku, a raczej może nie tyle co nikt, ale no jakieś mam takie wrażenie w tym tygodniu, że mało tych ludzi spotkałem na swojej drodze. Jakiś ten tydzień jest wyjątkowo negatywny, z każdej strony taki, e, bym wręcz powiedział, atakują z każdej strony i próbują cię jakby wyprowadzić z równowagi lub e, coś ze mną jest nie tak, jestem już zmęczony i po prostu dopiero zwracam na to uwagę i zawsze tak było. Nie wiem, jakoś tak nie zauważyłem tego wcześniej, więc ten tydzień się po prostu nie układa, także wybaczcie mi, że czasem wylewam swoje żale, ale staram się wam przybliżyć jak najbardziej sytuację z tego właśnie siedzenia jako kierowcy, żeby być może niektórzy z was, którzy mnie oglądają, a wiem, że jest kilka takich osób, które ewentualnie chcą zostać kierowcami i skupiają się na tym pozytywnym aspekcie transportu, który ja w sumie zazwyczaj pokazuję, to chciałbym, żebyście też zwrócili na to, że nie zawsze jest tak kolorowo i pozytywnie, czasami też niestety jest źle, czasami jest wręcz tragicznie, czasami jest negatywnie i e, nie widzę jakby problemu, żeby też część tej negatywnej strony pokazać, aczkolwiek nie chciałbym, żebyście mnie odebrali e, jako taką osobę marudę, że wiecie, świat jest zły, a ja jestem dobry. Nie o to chodzi, po prostu dzielę się swoimi takimi spostrzeżeniami w danej chwili, swoimi jakimiś tam powiedzmy na daną chwilę e, wrażeniami, uczuciami, żebyście mogli mieć taki obraz tego, co tak naprawdę w tej trasie czyha za rogiem, tak? Więc e, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie, nieważne, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to wciśnij łapkę w górę i subskrybuj, a my lecimy dalej. Zobaczymy, czy uda się dojechać. Wiele się nie wydarzy, dlatego że prawdopodobnie zobaczymy się już na miejscu parkingowym z racji tego, że nie sądzę, żeby udało się to wysypać. Witam wszystkich w kolejnym dniu. Stałem tutaj na lejbaju, którego oczywiście nie widać, bo jeszcze jest ciemno. Do celu mam dwadzieścia minut, jestem już w Yorku, natomiast wczoraj siedziałem dosyć do późna na komputerze i tak dalej i nie mogłem odpalić ciężarówki dzisiaj rano, właśnie ładuję baterię, nie wiem, czy to widać, ale było grubo, było już poniżej połowy i ciężarówka troszeczkę dusiła się, żeby odpalić, no ale udało się, także spoko, lecimy dalej, jak się rozjaśni, to się odezwę. Cały czas z tym samym ładunkiem, co e, e, przed chwilą tak naprawdę. E, jeszcze go nie dostarczyłem, dlatego że no nie poczekali na mnie, więc zaraz po rozładunku tego towaru jedziemy na farmę, więc już się do tego czasu powinno rozjaśnić i będziemy działać.
I już mamy ósmą czterdzieści pięć, troszeczkę się rozjaśniło. Jak widzicie, przede mną dwie ciężarówki z naszej firmy czekają na rozładunek. Ja musiałem czekać na następne dwie, ale już jest moja kolej. Właśnie rozładowuję, czternaście ton zostało do końca i rozładowuje się to przez tak zwany conveyor belt, czyli przez pasek, który usypuje góry z tej soi. Nie wiem dlaczego, bo jesteśmy w takim dosyć dużym magazynie, gdzie można by było śmiało otworzyć pakę i wysypać to wszystko na raz, no ale zasady to zasady, nie ma się co zastanawiać, bo tu każdy ma swoją politykę, także zaraz będę wysypany i lecimy na farmę. I trzy minuty do celu. Słuchajcie, tutaj wszędzie jest tak pięknie. Szkoda, że pogoda się nie sprawdza dzisiaj, no ale cóż. E, uwielbiam jeździć w te rejony. Tutaj wszystko po prostu jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemne dla oka. W każdym bądź razie w niedługim czasie mam zamiar sobie kupić motor, więc być może poszerzymy moją, że tak powiem, bibliotekę filmów o vlogi z takiej trasy prywatnej, gdzieś na motorach z kolegami czy coś. Dajcie znać w komentarzach, czy jest ewentualnie coś, co chcielibyście tutaj zobaczyć. No i oprócz tego mam zamiar też y, pos- poszerzyć bibliotekę filmów o takie troszeczkę filmy związane z treningiem, z dietą, z odżywianiem, ale nie martwcie się, jeżeli e, dany na przykład e, powiedzmy temat ci nie odpowiada, to ja zrobię odpowiednie playlisty do tego, także będziesz mógł po prostu ominąć te filmy, jeżeli ewentualnie nie jest to temat, który cię interesuje. Po prostu zrobię sobie jakby trzy odrębne playlisty. Będzie e, playlista z ciężarówek, z pracy, z życia w trasie. E, Mam nadzieję, że uda się zrobić playlistę z treningu, z odżywiania, żeby po prostu osoby, których nie interesuje moja praca i to, co się tutaj dzieje, mogły sobie przewijać na playlistach związanych z treningiem siłowym czy redukcją, masą i odżywianiem, no bo to jest w tym momencie dosyć spora część mojego życia. No i jeżeli plan wypali i faktycznie uda się w przyszłym roku ten motor ogarnąć, no to wtedy, jeżeli będę miał jakąś wyprawę na motorach, no to być może też będę to nagrywał pod warunkiem, że będzie zainteresowanie. Także zostaw łapkę w górę, żeby mi dać znać, czy ewentualnie jest to dobry pomysł. Daj mi znać w komentarzu, co sądzisz o takim planie, czy ewentualnie ma to w ogóle sens, czy oglądałbyś coś takiego, a ja postaram się, jak to zwykle ja, a znacie mnie chyba z tej strony, że e, lubię dostosowywać się do was, dlatego że ten kanał jest e, nie tylko dla mnie, ale też przede wszystkim dla was, więc jaki sens jest, żebym ja pokazywał coś, co Was nie interesuje. Także bardzo zależy mi na Waszej opinii. Nie wiem, czy wchodzicie w mój community tab, czyli e, zakładkę, gdzie po prostu wysyłam różnego rodzaju posty z zapytaniami do Was, o której godzinie wysyłać filmy i tak dalej. Pokazuję Wam też e, na tym community tab moje ewentualnie postępy związane e, z progresem treningowym, także jeżeli nie zaglądasz na tą zakładkę, to oczywiście zachęcam Cię, żeby sobie ją też przejrzeć. Tam różnego rodzaju informacje można znaleźć, a jeżeli nie śledzisz mnie jeszcze na Instagramie, no to oczywiście zapraszam też na tą platformę, dlatego że tam bardzo często dzielę się historiami, krótkimi jakimiś wydarzeniami, których niekoniecznie pokazuję w moich vlogach tutaj na YouTube, także jeżeli chcesz wyciągnąć po prostu jak najwięcej z materiałów, które dla Ciebie tworzę, to upewnij się, że jesteś na wszystkich tych platformach. No i oczywiście wspieraj mój kanał, subskrybując, jeżeli jest to coś, co Cię interesuje. Tymczasem, jak widać, dojechałem właśnie na farmę. Dojazd był naprawdę spoko, bardzo łatwa droga, aż tutaj pod sam koniec. Także będziemy ładować mój produkt. Jest to Feed Barley i z tym produktem jadę do Nantwich na rozładunek. Miejmy nadzieję, że jak już rozładuję, to nie będę miał żadnej roboty, dlatego że tak jak wspominałem, jest to mój ostatni dzień w pracy i chciałbym skończyć wcześniej, żeby po prostu przygotować się na święta. I jest też jeden z naszych, ciężarówka, która właśnie jest ładowana. Także lecimy z tym tematem. Ale się wcisnąłem. Uhu. Elegancko. Dobra, gościu ładuje z tego tutaj miejsca i dziesięć minut i spadamy. Kolega już pojechał, trzeba go kurczę jakoś wyprzedzić, bo będzie przede mną na miejscu rozładunku. Trochę mnie zmogło, a poza tym jestem głodny, więc postanowiłem zjechać tutaj na serwis, kupię sobie Subwaya i wpierniczymy trochę białeczka na pobudkę. No, zrobię wam troszeczkę smaka. Mamy tutaj Subwaya z kurczaczkiem, moje ulubione danie. I nie jest to wcale żaden cheat meal, mimo to, że jest tu białe pieczywo, to wartości odżywcze tej kanapki są całkiem ciekawe. Także dieta cały czas jest trzymana, a to nie oznacza, że nie można sobie czasami pozwolić na coś takiego. I dojechałem na myjkę, robota wrze, chłopaki pracują. Do celu jeszcze czterdzieści pięć minut. Popijam sobie kawusie i za dzisiejszy dzień to powinienem dostać zjebkę w sumie. Nic nie zrobiłem jeszcze. <laughs> Jadę cały czas z tym jednym produktem, a już mamy godzinę czternastą dwadzieścia. Także ja nie wiem, tak szczerze to zastanawiam się, co się dzisiaj stało, że tak późno, a jeszcze nic nie zrobione. No ale trudno, życie. Yy, to jest ostatni dzień, to zostanie mi przebaczone.
No i co? Mój plan szlag trafił. Osiem ciężarówek przede mną, słuchajcie, cały parking zawalony, plus wszystko stoi koło rozładunku. Więc no nie wiem, są trzy punkty rozładunku, ja jestem ostatni. Biorąc pod uwagę, że trzy na jeden punkt, no to półtorej godziny do dwóch godzin czekania minimum, także dzisiaj skończę późno, niestety, ale nieważne, jest ostatni dzień, także przeboleję. Jest ok, jest ok. I ja już wracam na yard. Powiem szczerze, że fajnie się to wszystko ułożyło. Końcem końca była tylko jedna ciężarówka przede mną, reszta ciężarówek miała po prostu inny produkt, więc udało mi się. Całość trwała niecałe pięćdziesiąt minut, także super. I dla mnie to jest bonus, bo myślałem, że będę tam kwitnął przynajmniej do dwudziestej trzydzieści i będzie dzisiaj bardzo późny koniec, a tutaj proszę, udało się jakoś wszystko zorganizować na koniec. I to właśnie tym akcentem będę kończył dzisiejszy film, jak również tydzień, a tak naprawdę to rok, dlatego że następne filmy będą już w przyszłym roku, więc jest to ostatni odcinek w tym. No i korzystając z okazji, chciałbym wam wszystkim życzyć wesołych świąt, zdrowia i oczywiście jak najwięcej czasu spędzonego w cieple rodzinnym. No i e, żeby przyszły rok był jeszcze lepszy niż ten. Mam nadzieję, że e, będzie on owocny, że będziecie osiągać sukcesy, że będziecie spełniać się w swojej pracy. Jeżeli jesteś kierowcą zawodowym, to życzę ci, żebyś jeździł jak najlepszym sprzętem, żebyś po prostu był szczęśliwy w swojej pracy. Nie tylko ty, kierowco, ale również widzu, słuchaczu, e, osobo, która ewentualnie ogląda ten kanał yy, i pracuje w innym sektorze. Życzę wam po prostu wszystkim jak najlepiej. Dziękuję wam wszystkim za wsparcie, dziękuję za to, że byliście ze mną, yy, dziękuję za to, że mogę się rozwijać na tym kanale, że napływa was coraz więcej, że tak yy, udzielacie się pod moimi filmami, komentujecie, wciskacie łapki w górę, dajecie mi pomysły na następne filmy i że po prostu dajecie mi całą dawkę motywacji do działania w przyszłym roku, co na pewno y, będzie. Mam nadzieję, że coraz to nowsze pomysły będą przychodzić mi do głowy, żebym mógł wam pokazywać jak najwięcej. Mam nadzieję, że y, będziecie mogli wyciągnąć coś z moich filmów, że po prostu y, będziemy się wspierać nawzajem i oczywiście dziękuję wam wszystkim za wszystko, co dobre zrobiliście dla mnie. Mimo to, że się nie znamy, ja bardzo zżywam się ze swoimi widzami, zwłaszcza z tymi, którzy piszą do mnie prywatnie. Dziękuję wam również za wszystkie życzenia, które mi do tej pory wysłaliście, czy to na Instagramie, czy na Facebooku. Naprawdę bardzo mi miło. Dziękuję za całe wsparcie, które dostałem od was podczas mojej przemiany, podczas mojej małej przygody, yy, zabawy w kulturystykę. Yy, także dziękuję za wszystko i jeszcze raz wszystkiego dobrego wam życzę i do zobaczenia w przyszłym roku. Trzymajcie się, na razie, cześć.